Coaching to proces, którego głównym celem jest wzmocnienie klienta oraz wsparcie go w samodzielnym dokonywaniu zmiany, opartej na własnych odkryciach, wnioskach i zasobach. Jego esencja to cykl uczenia się, samopoznania i w efekcie rozwój, dzięki któremu klient zbliża się do określonych na początku wskaźnikami rezultatów. Wskaźniki, podobnie jak odbiornik GPS, pozwalają stale śledzić, czy klient podąża w obranym kierunku. Kolejne etapy coachingu to zarówno podróż po wytyczonym szlaku, jak i stałe aktualizowanie owego GPS na obrany wcześniej cel. Czy idziemy w dobrą stronę? Czy mierzymy to, co chcemy mierzyć? Skąd wiemy, że obraliśmy dobre tempo? Czy efekty cząstkowe są takie, jak przewidywaliśmy? W jaki sposób możemy korygować odstępstwa, uczyć się na błędach i wyciągać wnioski, by wracać na obrany szlak i trafić do naszego celu? Coaching jest starannie przemyślaną metodologią wspierania rozwoju człowieka. Wykorzystuje narzędzia, które kształtują postawy liderów i pracowników adekwatnie do ich kompetencji i zasobów. Nie jesteśmy tak efektywni, jakbyśmy tego chcieli. Mimo uczestnictwa w wielu szkoleniach czy udziału w studiach podyplomowych, nie radzimy sobie z intensywnością zmian zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Na dodatek intensywność zmian sprawia, że odczuwamy ciągły stres, za który płacimy własnym zdrowiem. Taki stan rzeczy wynika ze specyficznej konstrukcji programów szkoleniowych, które są nasycone ogromem wiedzy na dany temat z minimalnym zakresem na temat możliwości korzystania ze świeżo dostarczonej wiedzy. Uczestnicy szkoleń różnią się między sobą stopniem zaangażowania, priorytetami oraz zainteresowaniem tematem. Wykorzystując coaching, można trafniej zaangażować istniejące zasoby do rozwoju nowych umiejętności. Proces coachingowy zazwyczaj bardzo przyspiesza wszelkie działania prowadzące do celu. Mówimy, że cel określa kierunek akcji. Pojawia się w punkcie startu. Efekt natomiast określa rezultaty w kategoriach potrzeb, które klient chciałby widzieć zrealizowane na mecie. Proponuję wsparcie coachingu metodą EEG Biofeedback. W całym procesie można wyodrębnić sesje, które będą stanowiły swoisty cykl uczenia się poprzez wzmocnienie klienta oraz wsparcie go w samodzielnym dokonywaniu zmiany opartej na wywoływaniu określonej, pożądanej częstotliwości fal mózgowych. Chcąc, aby Twoje życie i kariera nie były zawieszone w próżni z powodu stresu, słabej koncentracji uwagi bądź trudnej komunikacji, skorzystaj z potężnego narzędzia umożliwiającego trening mózgu, jakim jest EEG Biofeedback. Nauczę Cię przy pomocy zaawansowanej technologicznie aparatury umiejętności radzenia sobie ze stresem, a także skupienia uwagi. Tym samym nasze sesje coachingowe zyskają wartość dodaną.
Coaching i biofeedback w parze mogą zdziałać zadziwiająco wiele. Zapraszam na coaching. Monika Ziobrowska.